Od początku spotkania oba zespoły postawiły na grę obronną. To sprawiło, że dobrych sytuacji było jak na lekarstwo. Gra toczyła się głównie w środku pola. Sporadycznie zdarzały się strzały na bramkę z obydwu stron, ale nie stanowiły większego zagrożenia. Z czasem to Antalya zaczęła przeważać, spychając rywala do obrony. Defensywa Złotych Chłopaków funkcjonowała bez zarzutu i zespół wyprowadzał szybkie kontry. W czternastej minucie Artur Kartaszow sfinalizował jedną z nich. Podrażniona straconą bramką Antalya zamknęła rywali we własnym polu karnym, ale wyrównanie nie padło. Po kilku minutach to ich rywale podwyższyli na dwa do zera po kolejnym kontrataku. Chwilę później Damian Przepiórka wykorzystał błąd obrony przeciwników i Złote Chłopaki na przerwę schodziły prowadząc trzy do zera. Po zmianie stron Antalya rzuciła się do odrabiania strat, ale strzelała niecelnie, a dobrze bronił też Marcin Kurkowski. W dwudziestej ósmej minucie Złote Chłopaki trafiły na cztery do zera i wiele wskazywało na to, że to koniec emocji w tym spotkaniu. Antalya się jednak nie poddawała i na boisku pojawił się lotny bramkarz. Ofensywa Antalii szybko przełożyła się na bramki. Po trafieniach Adriana Zybińskiego i Igora Borowicza Antalya zmniejszyła straty na dwa do czterech. Mimo starań podopiecznych Adama Banacha wynik już się nie zmienił i Złote Chłopaki zdołały utrzymać prowadzenie cztery do dwóch. W innym spotkaniu kolejki zmierzyły się ze sobą Solidex i K K G Trzebinia. Pierwsza połowa meczu była bardzo wyrównana i padło mnóstwo bramek. Strzelanie rozpoczęli zawodnicy z Trzebini, ale Solidex szybko wyrównał. Do przerwy oba zespoły trafiały na zmianę i pierwsza odsłona meczu skończyła się wynikiem trzy do trzech. Druga połowa już nie była tak wyrównana i K K G przejęło inicjatywę. W dwudziestej dziewiątej minucie prowadziło już sześć do trzech i uspokoiło grę. Na minutę przed końcem K K G Trzebinia prowadziła osiem do pięciu, ale to nie był koniec strzelania w tym spotkaniu. W ostatniej minucie oba zespoły dołożyły jeszcze po jednym trafieniu i mecz zakończył się wygraną K K G Trzebinia dziewięć do sześciu. W pozostałych spotkaniach tej serii M K S Krisbud dwa pokonał Zagórzankę Zagórze trzy do jednego. Megalo rozbiło Cool Sport czternaście do jednego, zaś drużyna Stowarzyszenia Chrzanowskiej Ligi Futsalu zremisowała z M K S-em Krisbud trzy do trzech. Po dziewięciu kolejkach liderem tabeli jest zespół Megalo Junior, K K G Trzebinia jest druga. Na trzeciej lokacie plasują się Złote Chłopaki.